Tak. O.
No chodź, Maksiuniu.
No, idziemy, chodź. No.
Maksiu schodzi. No, raz, Maksiu schodzi.
Szybko.
Raz. A, uważaj.
<clears throat> Uuu.
O.
Dzisiaj też pająka pokazywał na tym.
Tak. Cio. Co tam? Co tam, Maksiu? Pająk? Ach, to nie pająk, Maksiu. Myślałem, że to jest pająk.
O, chodź, idziemy.
Chodź.
Chodź, idziemy.
Chodź. No nagrywam, jak pierwszy raz schodzisz. Chodź. Chodź. Ciach.
No, idziemy.
Maksiuś. Już, Maciuniu?
Tak.
Brawo, Maksiu, jeszcze jeden schodek.
No, idziemy dalej.